Długiej drodze, witam po długiej drodze z obozu bractwa. Udajemy się w stronę pana Corristo, który miał być tutaj. Po sprawie z Corristo chciałbym natomiast udać się już dalej, robiąc fabułę. Znaczy poszukamy szamana i tak dalej. Tu nie było kamienia ogniskującego. Tu do piwnicy trzeba było zejść. Do piwnicy. Dokładnie tu, więc obstawiam, że będzie tutaj Corristo w tym, przy tym, ma tam, wiecie, alchemiczne i tak dalej. Więc dobre miejsce. Nie spotkałem go. Klasztor zmiennokształtnych i tu miał być w sumie. Spróbuję go namierzyć magiczną burzą. Tutaj nie byłem na przykład jeszcze. W sumie ostatnio mnie zaciekawiło, co tutaj może być. Pamiętam, jak to byłem z Gordem. W sumie to było wczoraj. Wczorajszego dnia tu byłem. Tam jest troll. Chciałem zobaczyć, czy mam pirokinezę. Zmniejszenie potwora. Telekineza. Aha. Czy są jakieś lepsze czary? Mógłbym go zmniejszyć.
A mogę go po prostu tak zabić. Tego zmniejszenia nie wykorzystywać. Zmniejszenie to i tak będzie głównie na trolle, tak? Patrzcie, aż ubytek many zobaczyłem. Jeszcze niedawno za troll dostawałem jakieś 120? Coś takiego. Corristo jak nie było, tak nie ma, prawda? Tutaj ponoć miał być jakiś pal, aby się przedostać na drugą stronę. Musiał mieć akrobatykę. Kiedyś to był taki pal, który ponoć trzeba było przewalić i dostać się na drugą stronę. Ja jednak tego nie mam. Akrobatyki w sensie nie mam. Dobra. Wiecie, co możemy zrobić? Powiem wam tak. Zróbmy w ten sposób. Ja i tak niedługo osiągnę. Kurwa. Do domu maga. Wiecie dlaczego? Bo będę na orkowych terenach. To mi bardzo dużo da. Ale dosyć fajnie, że są te cutscenki i tak dalej, i taka opowiastka. Ostatnio to było w zadaniu z rączką i z klinem. Ciekawe zadanie. Obstałem, że analogicznie dla najemników oraz dla sekty powinien być tak samo. Jakieś zadanie, bo tamto wcześniejsze to było dla cieni. Dobra, idziemy do starej cytadeli. Corristo jednak nie spotkałem. No cóż, szkoda. Dobra. Mam tchnienie śmierci, nie tchnienie śmierci, tylko śmierciożywieńcom. Jeszcze będzie coś takiego jak tchnienie śmierci. Czyli ogólnie ja rozumiem, że będzie można w tej grze mieć gildię nekromanta. Na jakimś gameplayu jakiejś osoby widziałem, że tak było rzeczywiście. Zrozumiem, że to się... No i nie wiem, czy chyba normalnie w tej grze nie było. W sumie tutaj tak właściwie gildia to jest sprawa naprawdę drugorzędna. Rozwiązujemy to po prostu tą historię. To była wieża Xardasa. Wygląda jak gówno z blachy. Szczerze powiedziawszy.
Wygląda jak gówno z blachy, naprawdę. Tutaj uda się tak po prostu wejść? Żyję. Ja żyję. Poczekajcie. Dobra, niech da mi spokój ten troll. Już z jednym walczyłem przed chwilą. Dobra. Ork myśliwy to już dla nas nie jest żadne wyzwanie. 120 expa. Myśliwy. To niezły myśliwy. Pan Ur-Shak. Ma kosę. Kurwa, nie mogę tak walczyć bronią dwuręczną. Co ja jestem, kurwa, warrior? Ja jestem mage. Proszę do mnie mówić, panie magu. Dwóch żywiołów najlepiej. Widzieliście to?
Chyba jestem magiem, a nie, nie wiem, szamanem. Napierdalaj ich, Ur-Shak. Naprawdę? Jesteś już tak blisko. To się muszą takie rzeczy odpierdolić. Widzieliście, kurwa, jak spadłem jak Małysz. O kurwa. Zesram się zaraz. Kurwa, jeszcze jakieś zbugowane drzewa. Ha, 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 ha. Ja pierdolę. Nienawidzę tej kurwa gry. Ursiak jakiś, kurwa.
Ostatni. Prawda? Gdzie on jest? Gdzie jest ten jebany kabanos? Mi się wydaje, że on już nie żyje. Że Ur-Shak go zabił. Nie wiem, kurwa, zobaczy tutaj. I zaraz okaże, że na mnie poleci. Nas zajebie. Nie no, nic nie widzę. Bardzo. Panie Ur-Shak, czemu masz firebola w łapie?
Podziękować zły orkowie kiedyś brat.
Kim jesteś?
Jestem Ur-Shak. Jestem syn ducha. Ludzie mówią szaman.
Skąd nauczyłeś się naszego języka?
Ur-Shak, niewolnik ludzi z kopalni.
Pierwszy ork, z którym możemy pogadać?
Uciec to wiele zim temu.
Byłeś niewolnikiem.
Kopalnia pod wioską w kotle.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Ur-Shak w niełasce. Nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak, czyli śniący.
Kruszak?
Ludzie mówią spać.
Masz na myśli śniące.
Tak, ludzie mówią śniący.
Co wiesz o śnie?
Było pięciu braci. Dużo zim temu. Oni syn ducha, jak Ur-Shak.
Pięciu szamanów.
Masz na myśli pięciu szamanów?
Wezwali Kruszak. Chcieli pokonać zły klan. Pięciu braci zbudowało świątynia dla Kruszak.
Podziemna świątynia śniącego? Zapewne to miał na myśli Xardas, mówiąc, że wejście znajduje się w... Co się stało w...
Bracia dali serca dla Kruszaka, ale Kruszak zły. Rzucił bracia bez serc i żyją i nie. Tak i tak. Kruszak ma serca braci. Serce da mu moc.
Co stało się z budowniczymi, którzy wznieśli świątynię?
Wszyscy przeklęci.
A orkowie?
Oni zamknąć świątynię. Kruszak dostaje. Ur-Shak myśli, że bracia nie chcą słuchać.
Muszę się do...
Ur-Shak dziękuję obcy. Obcy uratował Ursz, ale wejście do świątyni jest w domu.
Rozumiem. Obawiasz się, że twoi... Trudno.
Bracia w domu bardzo silni. Obcy nie iść, inni syn ducha w domu.
Dobrze, już dobrze.
Ur-Shak wie jak. Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu mulu?
Znak przyjaźni. Obcy weźmie
Gdzie mogę znaleźć to ulu mulu?
O, mam poziom.
Obcy znajdzie przyjaciel. Przyjaciel Ur-Shak da ulu.
W porządku, rozumiem, o co ci chodzi. Tylko gdzie ja znajdę...
Przyjaciel Ur-Shak w kopalni.
Z wolnej kopalni.
Byłeś więź...
Ur-Shak niewolnik. Ur-Shak
Możesz zaznaczyć na mojej mapie...
Dom Ursz obcy da map.
Niesamowite, nie lada z ciebie kartograf.
Ja jestem kartografem.
Dzięki. Dziękuję.
Ur-Shak dziękuję ob. Przyjaciel weźmie ta. Ur-Shak nie może iść do domu.
Kto wie, może kiedyś
<laughs> Zmienili grafikę tylko tego poprzedniego. A tutaj nadal jest to. Jak się nazywa ta mapa? Czekajcie, tu nie ma nic określonego. Znaczy mi taka mapa jak najbardziej odpowiada i to bardziej niż ta, co była wcześniej. Serio. Dobra, co ja miałem zrobić?
Jestem gotów do przystąpienia do piątego kręgu.
Piąty krok.
Dobrze. Wprowadzę cię w arkana piątego kręgu magii. Od tej pory będziesz mógł wykorzystywać magiczne runy zaklęć ognistej burzy i lodowej fali oraz posiądziesz moc niszczenia ożywieńców. Jednak najpotężniejszym zaklęciem piątego kręgu magii jest tchnienie śmierci. Gdyby udało ci, staraj się nie wykorzystywać magii tego rodzaju bez potrzeby. Jest ona darem. Nauczyłem cię wszystko. Poznaj granice swoich możliwości. Obyś wrócił.
Czyli Xardas tylko teraz będzie mógł nas nauczyć. Do tego będę potrzebował 35 punktów nauki.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mogę normalnie używać teraz runy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pioruny kuliste są.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Śmierć ożywieńcom.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Uderzenie burzy. Nie używałem tego nawet.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Deszcz ognia na przykład. Tchnienie śmierci.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zobaczymy u Kronosa.
W dzisiejszych czasach na
Jakoś to tchnienie śmierci się kiedyś zdobędzie, nie? Ale wow. Piąty krąg, kurwa mać. Czy ja jestem już... Tylko Xardas może mnie już czegoś nauczyć.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Za potęgę magii!
Ponoć słyszałem, że ktoś tam o siódmy nawet opanował. I słyszę to o takich opowieściach o grze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Poszukuj.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ale tak nie mógłbym powiedzieć.
Mam już dość tej paplaniny.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Że to już wiecie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jest taki krąg, który zakrawał jakieś tam ingerencje z
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Musi
bogami.
Teraz w jego skórze.
być jednak ziarno prawdy.
Grom.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
To nie było Mam już dość tej paplaniny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dobra, co ja mógłbym zrobić teraz?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Od razu
Tylko zachowaj to dla
Kiedyś takie sprawy
wiedziałem, że będą
siebie.
załatwiało się inaczej.
kłopoty.
Okej, wypędzony szaman orków. Możemy iść do nekromanty. W sumie z nekromantą bym sobie pogadał trochę.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Kiedyś takie sprawy załatwiało.
Czyli w sumie on już nie będzie nam potrzebny do niczego. Mógłbym teraz polegać tylko i wyłącznie na tym orku, który jest z wolnej kopalni. I mógłby dla nas zrobić ulumulu, a sam Ur-Shak nie jest już nam potrzebny, prawda? Mapę nam też skartował. Za fraję. Patrzcie, jaki toporek ma śmiech. Aha, bo mu sprzedałem.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie.
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniącego, wybudowało dla niego podziemną świątynię. Wejść.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie.
Doskonale,
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
Znalazłeś sposób na dostanie.
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów. Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Nic nie rozumiem.
Poprosiłeś mnie o pomoc w zniszczeniu.
Tak, ale...
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu. Idź do...
Poszukuję...
Kiedy mnie nauczysz szóstego kręgu? Nie mam nawet opcji dialogowej. Nie mam opcji dialogowej nawet. Dobra, nie wiem, z Lee mam tu pogadać, z Gornem, czy z kimś, z kim tak właściwie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
<clears throat> Muszę to odbić. Wolną kopalnię.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To nie...
Mi się wydaje, że ja już to zrobiłem.
Witaj. Tym razem
Czemu mam jeszcze opcję dialogową o treningu, skoro mam już mistrza? Czyli tak właściwie została mi tylko jedna umiejętność. I będzie już wszystko.
Jeśli myślisz, że...
Ale najlepsze jest to, że właśnie my już mamy poziom Saturasa na przykład.
Pewnie masz rację.
Tchnienie śmierci. Coś jak Avada Kedavra. Coś ten deseń chyba. Ale bardzo przyjemnie spędziłem ten sobotni wieczór. Wraz z wami. To właściwie noc, bo zacząłem grać o 24 jakoś. Bardzo miło mi się gra, naprawdę. Bardzo się cieszę, że mogę w tą grę grać wraz z wami. I że seria cieszy się jakimś tam...
Przybywasz w samą porę. Na początek spróbujemy...
Zamierzacie ją zdobyć we czterech?
Uderzenie od frontu nie ma szans powodzenia. Spróbujemy zaatakować po cichu. Lee kazał mi jako mag z kręgu wody i doświadczony wojownik. Pójdę z tobą.
Na początek.
Jak tylko odbijemy kopalnię, kiedy ustawimy przy niej.
Rozumiem. Dlaczego?
Wielokrotnie udowodnił. Poza tym znasz stary obóz i jego straż. Trudno o kogoś.
No dobrze, chodźmy. Nauczymy tych nie...
Wiedziałem, że można na ciebie liczyć. Weź ten klucz. Otwiera. Do boju!
Do boju! Że ja już to wcześniej ogarnąłem. No co najlepsze. Gorn.
O, wilk chce z tobą koniecznie porozmawiać.
Więc
W porządku. Przepuść mnie!
Może?
Zawsze to samo. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Cudowne to było. Dobra, trzeba zaraz chyba kończyć tę grę. Już i tak
Może?
dużo zrobiliśmy, naprawdę dużo zrobiliśmy.
Mam już dość tej
Nie powinieneś wierzyć we
Szkoda, że z Corristo nie wiem co jest.
paplaniny.
Mówił, że będzie w tym klasztorze zmiennokształtnych.
Jeśli myślisz, że tak długo...
Może?
To już się więcej nie powtórzy.
Trafiła kosa na kamień. Trafiłeś na kamień, mordo?
To się już więcej nie powtórzy.
W tej historii musi być jednak ziarno
Wilk.
To się już
prawdy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
więcej nie powtórzy.
Witaj!
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Gorn powie...
Dobrze, że zdążyłeś.
Przed jakim
Przed waszym wymarszem
Nie było zbyt.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie
Nikim nie można polegać.
O co chodzi?
mam pomysł na zup.
powinni wiedzieć.
Czyżby?
Pancerze pełzaczy są niezwykłe. Oczywiście nie mam tu na myśli tych wychudzonych osobników, które...
Załatwiało się inaczej.
O nie, one nie wystarczą. W naszej kopalni żyją pancerz tych bestii. Gdybyś mógł mi przy...
To nie mój problem.
To nie mój problem.
Ludzie zawsze gadają.
W jaki sposób mam oddzielić te płytki od zwłok pełzaczy?
O, nauczyłem się.
To proste. Płytki na... Wystarczy wziąć ostry nóż i...
Myślałem, że będę potrzebował punktów nauki.
W porządku. Postaram się
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Super.
To nie było zbyt mądre.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
I mówisz...
No, niezupełnie. Jeśli uda mi się sklecić z tych płytek porządną zbroję, będę...
Lepiej się do tego nie mieszać.
Przyniósł.
To za mało. Przynieś mi
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
No dobra.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Ale fajnie, że nie musiałem nic żadnych umiejętności mieć.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W Gothicu 2 to nie wilk robi pancerz z płytek pełzaczy, tylko człowiek, który nazywa się Gestat. Jest myśliwym w Górniczej Dolinie. Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Tym razem kończę. Cześć.